Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj po raz pierwszy odwiedzimy Indie.
Mauzoleum. Jest grobowcem, to nie jest świątynia. Takie krówsko wielkie tam idzie. <laughs> O, szczur. No dobra, tutaj jest śmieciowo.
Dzisiaj mamy 7 marca i właśnie czekam na samolot do Delhi. Niestety bez Gabrysi, ale mam dla Was na miejscu pewną niespodziankę, więc widzimy się w Indiach. Mam opóźniony lot o 2 godziny, do zobaczyska. Przed chwilą wylądowałem, jestem już w hotelu, miałem jakoś 40 minut drogi Uberem. Za Ubera z lotniska zapłaciłem około 18 zł, o ile się nie mylę, albo nawet mniej. To jest taki wariacki numer. Dzisiaj wylądowałem tutaj o 7:30. Jest godzina 9:30. Nie wiem, czy uda mi się zameldować w hotelu, zaraz będę próbował dostać pokój wcześniej. Jeżeli się nie uda, to zostawiam tutaj bagaże. I o 11:00 mam kierowcę, który zawiezie mnie 3,5 godziny stąd do Agry, czyli do miejscowości, w której znajduje się Taj Mahal.
Wyszedłem centralnie przed hotel. No i zobaczcie, co spotkałem. Takie krówsko wielkie tam idzie. Nie wiem, czy widać, ale chyba tak. Namaste.
Tutaj już przyjechał po mnie kierowca. Wycieczkę tę zarezerwowałem przez Airbnb i zapłaciłem za nią 220 zł, ale niestety niezbyt dogadałem się z kierowcą, ponieważ nie mówił po angielsku.
Zaproponował mi, czy chcę siedzieć z przodu, ale chyba nie, bo tutaj mi jest wygodnie. No i jedziemy. 3,5 godziny drogi przed nami. Jesteśmy już na takim Aleksie z moim guide'em.
क्या अबे रोक लो, आने दो, बेचारे बूढ़े इंसान है, भाग रहे हैं ये भाग गया।
Niestety nie mogłem wziąć mikrofonu, bo są zakazane, więc został w samochodzie. Mam nadzieję, że nie zginie. Ej, tu są małpy i atakują.
अबे ले लो ले लो, अब तुम ले लेना यार, चलो।
Zobaczcie.
Because in this area here are 4 gate and 4 gardens. So these are the 3 entrance gate of Taj Mahal: Eastern, Western, Southern and Northern. I mean 3 entrance gate of Taj Mahal, and this is the main entrance gate, I mean principal gate of Taj Mahal. This gate known as Royal Gate of the Taj Mahal. Earlier time people divided by 2 category. One is royal family member and one is common people. So common people mean like servant, soldiers and the worker. They enter in this side. So right now the blocks are closed.
Okay.
Okay, I see.
With the help of the blocks, they close the gate. And these are the main gate reserved for the royal family member. They belong to queen family, king family. So when they came here earlier time and enter through this gate, so in these windows, the female servant stand over there, and with the help of the rose petals and the jasmine petals, the girls welcoming for those people who enter through this gate. And if I'm talking about the height of this gate, 33 meter height and 33 meter width, and all four sides it's symmetrical, no difference. Second thing, can you see the leaf, white marble domes at the top?
Yeah.
So this is 11 dome front side, 11 is behind. 11 plus 11, 22 domes. And this is the symbol of Taj Mahal, took 22 years. This building started 1631, and this building took 22 years, and 1653 everything is done. So 22 years for construction. And did you know how many workers to make Taj Mahal?
20,000. I heard 25, but no.
20,000 workers. No, <laughs> 20,000 worker to make Taj Mahal took 22 years.
<laughs> Okay.
So if I'm talking about 400 years ago back, no electricity. It's mean no machine. Everything done by hand. Look at the white marble building. It looks so closer, but it's about 300 meter far from this gate.
Yeah.
If you keep walking for this side and if you're going to closer of this building, the building going to more far. And if you're going too far in this side, it's come closer to you.
Jak możecie tutaj zobaczyć, mój przewodnik miał super skilla fotograficznego, więc zapraszam Was na mojego Instagrama, grabatravel, i tam zobaczycie fotki.
Nobody behind of it.
Thank you so much.
They took the old gold and replaced with brass metal. And the second thing, the dome. So it seems like a painting, but there are no color, no painting. These are the colorful stones.
Jeszcze nie jestem maksymalnie blisko, ale powiem wam, że czym bardziej się zbliżam do tej budowli, to zauważam więcej szczegółów i robi ona większe wrażenie. Naprawdę na plus. Zdjęcia tego nie oddają. Przewodnik ogarnia bardzo, tutaj wszystkich zna i nie musieliśmy stać w tej kolejce, więc bardzo go polecam. Małpy nie mogą wchodzić. Patrzcie, ile ludzi.
Chociaż podobno nie jest najgorzej, bo właśnie taka godzina, o której ja przyjechałem, nie jest dość standardowa, bo wyjechaliśmy późno, około 11:30 z Delhi. Jechaliśmy tutaj 4 godziny. Mój przewodnik został na dole, a ja jestem centralnie pod Taj Mahal. I zaraz wejdę do środka. Zrobię tylko rundkę dookoła. Naprawdę dużo mi opowiedział. Dużo ciekawostek. Coś tam sobie przeczytałem przed przyjazdem tutaj o Taj Mahalu, jakieś fakty i ciekawostki i dobrze, że to zrobiłem, bo byłby wstyd, bo nie wiedziałem, jak on mi mówił rzeczy, to było widać, że jestem laikiem i nic nie wiem o tym miejscu. Tak to wygląda. Nice. Ale z faktów o Taj Mahal, to tak jak wielu vlogerów, podróżników mówiło, że architekci zostali oślepieni po wybudowaniu tego pięknego budynku po to, aby nie zbudowali już nigdy nic podobnie pięknego. To jest oczywiście fake, bo tutaj pan mi powiedział, że od razu po wybudowaniu tego wybudowali jeszcze w Delhi kilka innych monumentalnych, kultowych budowli. No i to z tymi uciętymi palcami, że wszystkich 20 tysięcy pracowników, którzy budowali Taj Mahal, pozbawili ich kciuków po to, żeby też nigdy już nie wybudowali takiej budowli. No to jest legenda, to nie jest prawda. Ten budynek to jest mauzoleum. Jest grobowcem, to nie jest świątynia. To jest grobowiec żony przywódcy Mongołów. Czyli ona zmarła w wieku 36 lat, przy porodzie 14 dziecka. No i jej małżonek wybudował jej taki piękny grobowiec. Z tego, co powiedział mi przewodnik, w planie było, żeby powstał taki drugi, tylko w kolorze czarnym, ale to się nie stało i przywódca Mongołów został pochowany równie w Taj Mahalu wraz ze swoją małżonką. Nie pamiętam, jak oni się nazywali. Idę do środka. Tam nie wolno nagrywać, więc pozdro. Te groby, które są na parterze do oglądania przez turystów, to są fejkowe oczywiście. Oryginalne są w piwnicy podobno.
No i tutaj z tyłu budynku mamy taką piękną rzeczkę. Jestem ciekaw, jak rzeczywiście zmienia się ten kolor marmuru w perspektywie, ale to miejsce generalnie stwarza bardzo dużo takich iluzji optycznych. Jak się gdzieś jest w różnych odległościach, to wydaje się raz większe, raz mniejsze. No jest to takie magiczne na pewno. Mój drugi z 7 cudów świata zaliczony. Już mam Mur Chiński i Taj Mahal. Jeszcze w tym roku się uda na pewno jakieś zaliczyć, ale daję sobie cel do 30 wszystkie. Więc mam jeszcze 4 lata i 1 miesiąc. No. Najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich kobiet, bo mamy dzisiaj Dzień Kobiet. I dlatego też wejście do Taj Mahal było za darmo, więc tak trafiłem akurat na super święto. Mamy drivera. Dobra, jesteśmy tutaj z moim przewodnikiem i zamówiłem sobie takie coś. Chicken biryani. Tutaj trzeba zamieszać. To jest ryż z kurczakiem. I taki sosik do tego jest. Olbrzymia porcja, nie wydaje się, ale to biryani bardzo ostre i bardzo duże.
हो गया इसका, करवा दिया। और तो वाली वो टोली थी ना,
No i z moim guide'em tutaj sobie zajadamy.
बहुत चिरा दिया थी बहुत ज़्यादा, लेकिन वो उसका मैंने वो कर देगी।
W takim klimatycznym miejscu zabrał mnie. Rooftop.
Hello, dark green था ना, वो कर देगी।
Bardzo fajne miejsce, zobaczcie.
उसमें तीनों Building घुमाई है मैंने, और वो दुकान भी गई है, दुकान भी ले गया उसको मैं जान पूछ के।
Właśnie się zorientowałem, że cała wycieczka trwała 12,5 godziny. Tak, 12,5. Oj, i właśnie poczułem ten smród tutaj na korytarzu. Specyficzny. No ogólnie wycieczka spoko. Jest godna polecenia. Była dość tania. Zapłaciłem tak naprawdę 220 zł za przewodnika i kierowcę i przejazd no 4 godziny w jedną stronę praktycznie. No i nie było w zasadzie tam ukrytych kosztów. Jechałem sam, ale równie dobrze w moim aucie mogło być ze mną jeszcze 6 osób, więc gdyby podzielić tą cenę na 6, no to mega grosze. Więc uważam, że super warto, ale no cały dzień trzeba niestety poświęcić na tą wycieczkę. Teraz idę spać, bo jutro trzeba bardzo rano wstać i widzimy się w Mumbaju. Dostałem pełne tutaj Wyżywienie, kawusie, wodę z rana. Więc naprawdę wszystko na propsie. Lecę na lotnisko. Zawsze jak lecę nową linią, to jest pewna ekscytacja. No i teraz też tak jest. Nie wiem, czy znacie ten słynny filmik z Air Indii. Jak ktoś puszcza pulę Paco Rabanne, no to jak nie, to wam załączę teraz.
Whoever is farting, don't fart, please. It smells bad.
Mam przed sobą moją i waszą niespodziankę. Uwaga! Juuu! Jest ze mną Gabrysia i jesteśmy już w Bombaju, w hotelu. Pokazuję wam pokój. Jest całkiem sympatyczny. Zobaczcie widok. Wow.
A jeszcze chcę coś opowiedzieć.
Wow.
I tu czasami można zaobserwować krowy, które się kąpią.
Tak.
A na tej wyspie można zaobserwować aligatora.
Nie wiem, czy widać. Pewnie nie będzie widać, ale o tutaj są krowy w wodzie. One sobie tak migrowały po całym jeziorku, jak dzisiaj patrzyliśmy. No i są aligatory tutaj. Podobno.
Albo krokodyle, nie wiadomo.
No właśnie.
A jeszcze chcę powiedzieć, że oprócz aligatorów to jeszcze tutaj są kozy, dzieci i śmieci. Więc to jest naprawdę mieszanka niesamowita.
Tak, krokodyle tu pływają i dzieci też pływały dzisiaj. Tak wygląda nasz hotel. Jest tutaj naprawdę bardzo luksusowo. Nie ma syfu, nie śmierdzi, tak jak w poprzednim hotelu w Delhi. I za Ubera, który będzie jechał około godzinę, bez korków raczej, no 40 parę kilometrów.
40 km.
Zapłaciliśmy 24 zł. Wow. Jesteśmy w takim jednym, chyba najpopularniejszym skybarze w hotelu Four Seasons. Zobaczcie, jak to wygląda ładnie. Zamówiliśmy burgera ze złotem. Nieświadomie, nie wiedzieliśmy o tym. No był dość drogi jak na te warunki, ale przyszedł w takim boksie.
Wreszcie przyszedł.
Jak wam pokazywałem przed chwilą unboxing, oddzielnie jest góra, oddzielnie buła. No i ciekawe, czy jak go zjem, to ja będę golden boy?
O, to jakiś alkohol sprzedają, ile ludzi. Nie wiem, czy te wszystkie vlogi, w których pokazują brud, smród i ubóstwo, nie są trochę naciągane. Wiadomo, jest tutaj rozpierdziel, tak jak my idziemy, obrócę wam zaraz kamerę, ale no bez przesady, jakby nie ma tragedii. Uwaga. Są miejsca czystsze i są miejsca brudniejsze, śmieci i tak dalej, ale no jest okej, jakby w jakimś Bangkoku czy innych azjatyckich miastach jest podobnie, no zobaczcie. Tutaj pani jajka sprzedaje. My chyba skręcaliśmy tutaj na rogu. No trzeba mieć tutaj oczy dookoła głowy, bo samochody jeżdżą jak chcą.
Mimo to, że trzeba mieć oczy dookoła głowy, to jakoś mam wrażenie, że jakbym poszła, to by mnie nie potrącili.
Miasto cały czas żyje, ale co chciałem wam powiedzieć? Że tu naprawdę nie ma takiego syfu, prawda? Nie ma wszędzie brudu.
Nie jest źle, o tak.
No.
Myślałam, że będzie gorzej.
Dzieci by chciały, wiecie, no, już są nauczone także. Ale niestety nie można kupować, bo pamiętajcie, że w takich sytuacjach trzeba trochę okazać znieczulicę, ale w rzeczywistości to rodzice wysyłają te dzieci i one zbierają hajs dla starych, więc nie wspierać takich rzeczy.
Boję się, że mi zaraz wejdzie pod spódnicę. O, ale zobacz, no tu na przykład jest śmieciowo.
No dobra, tutaj...
Taki szczur, o Boże.
O, szczur. No dobra, tutaj jest śmieciowo i jest szczur.
A obok jedzenie.
Jedzenie. Nieźle. Mamy kolejny dzień i pierwszą atrakcją, jaką zobaczymy, jest Gate of India, czyli Brama Indii. Wygląda to w taki sposób i możecie zobaczyć tutaj taki kolonialny typ budownictwa, jak z Wielkiej Brytanii, tak? Bo to Brytole chyba tutaj mieli kolonię.
O, tak, kolonie brytyjskie, nie Brytole.
Dokładnie. No i co? No tak to się prezentuje. Czy robi to jakieś piorunujące wrażenie?
Nie. Ale okej, tutaj już podchodzą do nas niektórzy ludzie, pytają, czy jesteśmy z Ameryka. I mnie pan dotknął tak za rękę. Jest chyba w jakiejś przebudowie, bo są rozstawione rusztowania. My często trafiamy właśnie w takim czasie. Fajnie, że nie ma takiego tłumu, ale też warto wspomnieć, że dzisiaj jest cholernie gorąco. I w punkcie kulminacyjnym będzie 39 stopni, jak patrzyliśmy na prognozę pogody. Jest bardzo dużo tych fotografów i oni proponują zdjęcie za 50 rupii. No, zobaczymy czystość wody. Ocena czystości wody. Nie jest źle. Nie ma tragedii. Ale jest bardzo gorąco i dodatkowo jeszcze wilgotność powietrza jest bardzo duża. Jak na przykład jesteśmy w jakichś lokalach, gdzie są na przykład pufy na ogródku, to jak się siada, to czuć, że to wszystko jest takie, wiecie, wilgotne, jakby przed chwilą padał deszcz. Nieprzyjemne. Za dużo w ogóle tutaj jest tych łódek.
No bo stąd się płynie na te wszystkie wycieczki.
<laughs> No, to wygląda jak taki ubogi port.
Gate of India to jest taka...
Tutaj koledzy sobie robią z nami zdjęcia.
I tak nie jest źle. A miałeś problemy żołądkowe?
Ustawiła się kolejka.
Oczywiście, że tak, 5 dni walczyłem. I to jeszcze na pustyni byłem.
I spotkaliśmy kolegę z Polski.
Dziecko. Dobra, z dziecią zrobili.
No dobra, z dziecią. Z babykiem zrobimy sobie. Cześć, babyk.
Drodzy, waszym oczom ukazuje się teraz najstarszy hotel w Indiach, który powstał w 1903 roku. Jest zabytkiem i warto wejść do środka i zobaczyć jego sklepienie, bo naprawdę robi wrażenie. No i jest to wieloletnia, naprawdę imponująca rzeźba nad brzegiem jakże pięknej i czystej przystani. No a po lewej stronie w oddali widzicie jeszcze skrawek Gate of India.
Ogólnie to ja nie jestem żadnym alergikiem, ani nic z tych rzeczy. Tak. To jest to słynne chyba Leopold Cafe, ale jest tu bardzo dużo ludzi. Nie ma gdzie usiąść. No, ale wracając do tematu, ja nie jestem alergikiem, ale tutaj mnie coś dziwnego złapało. Napuchły mi dzisiaj rano oczy. Na co? Napuchły mi oczy i ogólnie mam takie objawy, jakąś wysypka mi się zrobiła. Nie wiem, o co chodzi. Panowie robią trzcinkę cukrową w takiej maszynce. Wyciskają z niej sok. I ono wpada do takiego pojemnika już wyciśnięta. I koszt takiego czegoś to...
W szklanym kubku 40 rupii.
Ile to kosztuje? A, no dobra, widzę.
Najdroższa opcja to 40 rupees. Czy rupi?
Pokaż tu. Zapas jest ponad.
O, niezły zapas. A my kierujemy się na stację, na dworzec. Zobaczyć, co tam słychać. Najpopularniejszy sport w Indiach to zdecydowanie krykiet. Jesteśmy właśnie na takim boisku nieopodal Uniwersytetu w Mumbaju. I zobaczymy sobie z bliska, jak taka gra wygląda. Powiem szczerze, że ja zbyt nie znam zasad. Krykiet jest chyba podobny do baseballa, ale tak, to są chyba jakieś studenciaki po prostu.
Ale ludzie się cieszą, więc chyba jest dobrze.
To jest jakiś mecz ligowy chyba.
Oj!
Tam uderza, patrz. Na przykład. Schyl się, żeby nie zobaczył cię. <laughs> Jesteśmy na głównej stacji, na dworcu kolejowym. Tak wyglądają pociągi. Nawet mamy tutaj maszynistę. Nie będziemy nigdzie jechać, ale tak sobie tylko zajrzymy. Nagramy, jak to w środku wygląda. <laughs> Dziewczynka nam macha. No, tak to wygląda. No i w zasadzie to te pociągi są bardzo przepełnione ludźmi, podobno, ale jest pusto.
Zobacz, tu przyjechał jakiś i prawie... Najgorsze, że nie ma klimy, są tylko wiatraki.
Tak. Odjeżdża. O! <laughs> Musieliśmy wyskoczyć. <laughs>
O Boże!
No, ale właśnie to jest to, że one nie mają drzwi, więc w sumie <laughs> no dobrze, że się nie nadzialiśmy. Idziemy sobie też przez ten. A, już się zatrzymał. Dobra, dawaj teraz tutaj wejdziemy. Tutaj tak wygląda.
Dobra, chodź przodem wejdziemy.
Czemu?
No przejdziesz przez...
Dobra. Wysiadamy stąd.
Tamtą stronę chyba idziemy, co?
No. Dobra, tutaj jest bardzo lokalnie. Idziemy. Wow. Prawie bym przejechał. Szukamy jakiegoś miejsca, gdzie można po prostu usiąść, się czegoś napić. Ale nie jest łatwe to.
To jest raczej niemożliwe.
To jest chyba niemożliwe tutaj. No. No i też już tutaj spotkaliśmy kilka miejsc, w których sapiło. Owoce. Zjadłyby się, ale niestety mogą być myte w wodzie, która nam może zaszkodzić, więc nie warto próbować, bo można się łatwo rozczarować. No ale co, hello! Okularki, jakbyście chcieli. Tutaj można wszystko kupić. Widzieliśmy rzeczy Nike z napisem Nike.
Są perfumy, idziemy zobaczyć?
Możemy.
Czy nie?
Ale rozpierdziel. Chcieliśmy pokazać McDonalda, w którym byliśmy. Tak śmiesznie wygląda. Taka budka mała, tam się na górę wchodzi. Jest taki rooftop. Ale ogólnie jedzenie w Macu,
2 na 10.
szczerze, powiedz.
2 na 10.
2 na 10.
A jeżeli podobał Ci się ten vlog, możesz zostawić subskrypcję oraz odwiedzić mój nowy profil na Instagramie, na którym będą informacje odnośnie nowych odcinków. Widzimy się w kolejnym vlogu z Indii.